Ja tu robi? Spawa korbowody, żeby je wydłużyć. Czy widzieliście kiedyś taki korbowód? To jest korbowód pół triumf, pół maluch. Pół to, pół to. <laughs> Ale świr. Zobaczcie, jak to pospawałem. Normalnie masakra, gorąco jeszcze. Niech sobie to teraz ostygnie i będę to ważył. Zobaczymy, czy, czy waga wraz z tym tłokiem będzie równa temu maluchowskiemu. Korbowód będzie dłuższy o jakieś dwanaście trzynaście milimetrów z uwagi na to, że tłok jest mniejszy, a zarazem większy od maluchowskiego. Także jak chcecie zobaczyć, jak to będzie chodzić, to sobie zasubskrybujecie ten kanałek, bo w przyszłości gdzieś za parę dni będzie cały film.